W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Marysiu, mego kunicka.
Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda.
Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. W moim ogródecku rośnie rozmaryn, powiedz mi, Marysiu, kto cię omamił?
Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w moim sercu tak zakochały.
Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w jej serduszku tak zakochały. W moim ogródecku rośnie jagoda, powiedz mi, Marysiu.
Witam Was wszystkich na moim kanale. Jest tak gorąco, że to jest nie do pomyślenia. Po prostu wyglądam tragicznie, bo jestem spocony. Jeszcze do tego alergia mnie ściga, więc oczy mam podkrążone, rozbity jestem po prostu strasznie. Niestety, ale lato czasami mi się daje we znaki i alergia mnie przerasta. E, dzisiaj jest jako tako, to coś tam widzę, ale wczoraj to byłem taki. E, pokażę Wam, zobaczcie, w domu. W domu. W domu jest tyle stopni. Się zastanawiałem, co Wam pokazać, ale pokażę Wam moją rzekę dzisiaj. Pokażę Wam rzekę. Oczywiście sucho, sucho jest strasznie i nie wiem, co z tego będzie. Po prostu jest zbyt sucho, aby to się utrzymać mogło. Ej, znowu nie w tę stronę. Zobaczcie. Trawa przysycha, leje wodę i niestety niewiele to daje.
Na trawę chyba nie ma ratunku, trzeba by było lać, nie wiem, dwadzieścia cztery na dobę. Deszcz to deszcz. No, podlewam tylko, można drzewa owocowe. Zobaczcie, borówkę amerykańską ma bardzo dużo owoców u mnie. No też muszę podlewać, mocno podlewać. Jedna i druga pięknie zaowocowały w tym roku. Ale czy to się utrzyma? Nie wiem. Choinka świąteczna. Proszę, jak się przyjęła pięknie. Wszystko z nią jest cacy. Ładne odrosty, świeżutkie. Przyjęła się. Porzeczka. Jejku, czemu ja tak... Porzeczka zaowocowała. Pierwsze owoce ma i to takie ładne, dość spore. Tak pokażę wam, żebyście mieli porównanie na wielkość. No i są piękne. Tamten krzaczek sobie troszeczkę gorzej radzi. Agrest, no też idzie do przodu, no ale nie o tym. Generalnie, no czekajcie, ustawię sobie. Generalnie jest tak sucho, że to ja nie wiem, jak to ogarnę w tym roku. Podlewam, trochę rośnie. Na razie jeszcze nic nie przysycha, poza trawą, która aż szeleści, jest tak sucha. Morwę mam, obrodziła bardzo, widzicie? Ale musiałem firanką, firanką za, zarzucić, bo jakiś ptak sobie upatrzył moje owoce i chciał mi je zeżreć. No już truskawki mi jeden złodziej zżera, na którego nie mam sposobu i podobno nie ma sposobu. Patrzę, czy się... Dobrze, niech się leje woda. Ale na ptaka to tylko firanka zadziałała. A dzisiaj mamy, tu jest mam taki kącik, totalny cień. I dziś mamy temperaturę o taką. Słuchajcie, przejdziemy się nad rzekę. Milo! Milo! Poszedł mi stąd. Siut! Zobacz, jaką dziurę wykopał już. No po prostu nie wierzę. Co ty robisz? Co robisz? Słyszysz? Zakopuj to teraz, szybko w tą w drugą stronę. Czego tam szukasz? Myszy? Już tyle wiemy, jak sucho jest. Wykopał chłopak. No nie ma jeszcze tragedii. Powiedzmy. On trufli szuka, wiem o tym. Weź go tutaj pogoń, bo zrobi dziurę na pół metra znowu. Idziemy. Idziemy nad rzekę.
Idziemy nad rzekę. Pomidory moje, część się przyjęła. Inne sobie nie radzą, albo je podgryza. Ogórki w ogóle wypadły. Nie wiem co, czy to podobno dzisiaj z ogórkami tak jest. Ale pomidorki idą, już muszę je podwiązywać. Jakiś nawet pierwszy pomidor jest, słuchajcie. Por też poszedł do przodu. Pomidor, gdzie ten mój pomidor? Zobaczcie mojego pierwszego pomidora. Jest mój pomidor. Jest sobie mój pomidorek. Jeden na razie. A tu pachnie tymi pomidorami. No uwielbiam te krzaki pomidorów. Seler też. Ogórki niestety kaputen, albo coś je zeżarło. Jeden pomidor też coś, coś sobie nie może poradzić. O. Ja mam popisane, jakie to odmiany są. I sobie na przyszły rok po prostu już będę wiedział, co warto, czego nie warto u mnie sadzić. Idziemy sobie. Zabieram Was dzisiaj na mały spacer po rzece. Po rzece. Bo jest przepiękna rzeka. Jest niska. Bardzo niziutki stan jest rzeki. A do tego jest czysta. Jakoś się tak oczyściła. Zawsze jak jest niski stan, to ona się robi taka fajna. I sobie przejdziemy kawałek. O, zobaczcie. Może się nie wywalę z tą kamerą. Spróbujemy. No to idziemy. O kurde, blaszka. Jestem w wodzie. Trochę się późno skapowałem, żeby wejść na tą rzekę. Bo jak słoneczko świeci, o zobaczcie, to pięknie widać dno wtedy. A jest trochę późno już. O, jest tak sobie. Pięknie. Wróć tu do mnie. Woda jest cieplutka. Fajna. A i mam po kolana wody, nie? Mam po kolana wody. O.
Można sobie iść rzeką. Bardzo fajnie. Trzeba uważać, bo dołki czasami są, żeby nie wpaść. Ale sobie idę rzeczką. Nie no, jest, woda jest super. Słuchajcie, woda jest super. Można sobie pochodzić. Dobrze, że zdjąłem tą tamę taką, co była. Bo nie ma dołków wielkich. No są tutaj, bo tutaj na przykład w tym miejscu, o, to można popływać dość mocno, bo tu jest taki duży dołek. Ale nie chcę tam wchodzić, bo mam sprzęt ze sobą. O. Tak to z tego poziomu widać. Czemu mi ten gimbal tak... O. No jest fajnie. Fajnie, że jest ta rzeka dzika, po prostu taka naturalna, nic tutaj nie zregulowane. Jedynymi um, inżynierami tego brzegu, brzegów rzeki są bobry i inne zwierzaki. I natura. Więc to jest, to jest mega w tej rzece. Ona właśnie jest taka, taka naturlish. O, tu mamy fajną wysepkę. A szkoda, że nie przyszedłem, jak było lepsze słońce, wtedy fajnie widać tak, tak mocno, mocno dno widać. Jest super.
No. Poszedłbym tam, tylko nie wiem, czy tam jest za, nie jest za głęboko. Z tej strony nie zdążyłem tego obejść. No, już po pas wchodzę. Nie, tam nie wejdę. Tam nie wejdę. Ze sprzętem bynajmniej. Za późno się dzisiaj skapowałem. Mówię, kurde, trochę po południu pójdę. Żeby nie było tak gorąco w tym pełnym słońcu i się chyba o godzinkę spóźniłem. Miałem zamiar właśnie, właśnie zabrać na taką wycieczkę. Tutaj po tym terenie, po tej rzece. O, już wyszedłem. Także tą rzeką, słuchajcie, no jakby było trochę jaśniej, słońce by było wyżej, to bym poszedł dalej z wami. Ale jest już cień i ja nie widzę dobrze, a mam sprzęt. Szkoda by było go stracić, bo jak wpadnę po pachy do wody, <laughs> to sprzęt może popłynąć. Ale tą rzeką można zajść tam daleko. Jeszcze tam zakręt jest, no można iść. Spływy kajakowe już ruszyły. Pływają ludzie. Wczoraj dwa płynęły tutaj sobie przez ten odcinek. Chociaż tutaj niedużo płynie, bo od stacji tej pierwszej, której jestem, to jest naj... zaczyna się najdłuższa trasa. Więc tu tacy, no naprawdę ekstremalni amatorzy kajakarstwa ruszają z tej stacji. A tak troszeczkę poniżej nas startują. No tu spływ kajakowy może nawet do ośmiu godzin trwać. Właśnie taką dziką rzeką. I rzeka ta ma nawet odcinek górski, gdzie są pstrągi. Słuchajcie, podobno, nie byłem tam, ale są właśnie takie wodospadziki, bardzo kamienisty teren. I tamtędy sobie podobno pstrągi szaleją. Jest sucho. Jest, słuchajcie, bardzo, bardzo sucho. Nie wiem, co z tego będzie. Czy w ogóle cokolwiek się przyjmie. Nie sądzę. Zobaczmy orzechy. Tu mam orzecha. No jest piękny, ale wiewióry. Wiewióry też o, o nich wiedzą, że są te orzechy. Nie ma dużo tych orzechów. Nie ma jakoś dużo. Ale no kilka jest. Może dotrwają. Ale nie sądzę, bo truskawki mi wciągają. Wszystkie orzechy mi zjadają.
Więc pewnie orzechów nie zjem. Nie mam żadnego sposobu na truskawki. Jak macie jakiś pomysł na, na truskawki, Boże, na wiewiórki. Macie jakiś pomysł, to dajcie znać. Chętnie poznam pomysły. No dobra. To tyle, co dzisiaj wam chciałem pokazać. Taki krótki filmik, nie musi być długi. Dzięki, że byliście i pozdrawiam was do następnego odcinka. Trzymajcie się. Ktoś tu się nauczył chyba jeździć twoim pojazdem, Oluś.
W moim ogródecku rośnie różycka, napój nie maniusiu mego koniecka. Nie chcę ni napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boję, bo jestem młoda. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. W moim ogródecku rośnie różycka, napój nie maniusiu mego koniecka. Nie chcę ni napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boję, bo jestem młoda.